Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Z tej strony MrCzokki, a to jest pierwszy odcinek serii Programowanie w notatniku. Programowanie w notatniku to jest początek naszej przygody z programowaniem. W notatniku możemy zaprogramować proste programy, efekt Matrixa, kalkulatory i tym podobne. Więc zaczynamy. Zalecam Wam stworzyć nowy folder i nazwać go Programowanie w notatniku. Mamy i ten nasz folder. Otwieramy go i klikamy nowy skrót. No. Wpisujemy tutaj ścieżkę notepad exe, notatnik i mamy skrót do notatnika. Czemu wam to radziłem zrobić? Żeby tworzyć nowy folder, nie, plików tekstowych po tym miejscu, tylko po prostu otworzyć sobie notatnik i zacząć pisać program. Więc w tym odcinku pokażę wam, jak napisać prosty program w notatniku właśnie. Więc wpisuję @echo off. Możemy zmienić kolor, możemy napisać CLS, ale ja dam po prostu echo. Witaj w moim programie. Aha, tu jeszcze wpisujemy title i na przykład pierwszy program. I mamy echo witaj w moim programie. Echo do zobaczenia. Zobaczenia osobno. I komenda pause. Komenda pause zatrzymuje nasze działanie. I zapisujemy to jako plik bat, na przykład program bat. Musi być bat, bo inaczej wam nie zadziała i zapisz jako typ wszystkie pliki. Zapisujemy i mamy nasz ten pierwszy programik. Odpalamy go i jak widać mamy zapis pierwszy program, jaki ustawimy w notatniku. Mamy te komendy, które napisaliśmy i aby zakończyć działanie naszego programu, możemy na przykład nacisnąć, nie wiem, backspace i tak się wyłączy. Więc to na tyle w pierwszym poradniku. Zachęcam do oglądania następnych. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. Do widzenia.